Inspiracje i przesłania dla wszystkich znaków zodiaku. Zapraszam. Otwórz się na nowe możliwości i szukaj inspiracji wokół siebie. Każdy dzień to szansa na odkrycie czegoś niezwykłego. Przesłanie. Magia zdarza się, gdy wyjdziesz poza rutynę. Skoncentruj się na jednej ważnej rzeczy i poświęć jej całą swoją energię. Przypomnij sobie, że Twoja odwaga otwiera przed Tobą drzwi, które dla innych pozostają zamknięte. Przesłanie. Siła zaczyna się od skupienia. Zrób plan na najbliższy tydzień i dodaj do niego coś, co przyniesie Ci radość, nawet coś małego. Przesłanie. W planach też może być miejsce na radość. Zrób coś nowego i spontanicznego. Wyjście poza rutynę przyniesie Ci inspirację i ożywi Twoje myśli. Przesłanie. Każdy dzień to szansa na coś nowego. Znajdź czas na marzenia i połącz je z małym krokiem ku ich realizacji. Twoja intuicja poprowadzi Cię w dobrą stronę. Przesłanie. Twoje marzenia są bliżej niż myślisz. Zadbaj o harmonię wokół siebie. Poświęć chwilę na uporządkowanie swojego otoczenia, co przyniesie Ci spokój i świeżą perspektywę. Przesłanie. Porządek w otoczeniu to porządek w umyśle. Zrób listę małych rzeczy, które przynoszą Ci radość i spróbuj poświęcić na nie choć chwilę w ciągu dnia. Przesłanie. Małe przyjemności są fundamentem szczęścia. Zadbaj o siebie i swoje emocje. Znajdź chwilę na relaks, czy to przy kubku herbaty, czy z ulubioną książką. Przesłanie. Twoja wewnętrzna równowaga to klucz do szczęścia. Wyjdź na spacer lub wybierz się na małą przygodę. Nowe miejsca rozbudzą Twoją ciekawość i przyniosą inspirację. Przesłanie. Podróż to nie tylko cel, to odkrywanie.
Znajdź sposób na wyrażenie swojej kreatywności. Niezależnie, czy to malowanie, pisanie, czy taniec. Daj sobie czas na ekspresję. Przesłanie. Twoja pasja przyciąga dobre rzeczy. Spróbuj podzielić się czymś osobistym z bliską osobą. Twoja otwartość wzmocni więzi. Przesłanie. Prawdziwa siła kryje się w szczerości. Znajdź równowagę między pracą a odpoczynkiem. Pamiętaj, że odpoczynek to też ważna część produktywności. Przesłanie. W harmonii znajdujemy siłę.